Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Chojrak, witam was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Słuchajcie, taka mała informacja. Chciałem wam powiedzieć, że dokończymy Far Cry'a jeden. Coś jest pod nim mała oglądalność, ale to nic, wiadomo, stara gra. No i teraz planuję rozpocząć taką nowszą produkcję. Assassin's Creed Brotherhooda. Bardzo fajna gra, przesz-, przeszłem ją raz. I na, jeszcze to było na konsoli PlayStation trzy, a teraz jest gra, gramy na <clears throat> P C. I zobaczymy, co tam będzie. Także bez, bez zbędnego przedłużania to zaczynamy tą serię.
I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war between two secret organizations. I know I didn't. But here I am. On one side are the Templars, better known these days as Abstergo Industries. They're in the business of control. Politics, economics, technology. They won't stop until every single one of us serves them. Literally. Fighting against them are the Assassins, a group dedicated to safeguarding humanity's free will. I was born into the Brotherhood. A couple of weeks ago, the Templars found me. They took me prisoner, strapped me into a machine they built and put me to work. It's called an Animus, and it's where I spent most of my time, exploring the memories of my ancestors, discovering entire lives locked deep inside my D N A. First, I revisited the life of Altair ibn La'Ahad, an assassin from the Crusades. The Templars wanted the location of something known as a Piece of Eden, an ancient artifact capable of bending people to their will. Once the Templars had what they were looking for, they decided my usefulness had come to an end. But Lucy saved me. Lucy. When things were at their worst, she revealed herself to be an assassin and helped me escape. I was hoping that would be the end of my misadventures, but we were just getting started. Back into another Animus I went. Now, I'm reliving the memories of Ezio Auditore da Firenze, my ancestor from the Renaissance, searching for a path forward. Through the bleeding effect, I'm becoming an assassin in more than just name. It will come in handy as the Templars prepare to enslave us all. They found us. They've crashed our hideout and we're fleeing the scene looking for a place to hide. Only there isn't any and time is running short. My name is Desmond Miles, and this is my story.
Okej, no to rozpoczynamy historię Desmonda Milesa oraz Ezia Auditore da Firenze. Zobaczymy, co tu będzie. Ale sieka niezła. Napierdzielają się. Ezio. Trochę za głośno, będę musiał ściszyć.
How did you find me?
Jak mnie odnalazłeś?
Mario Auditore led me here.
Dawaj, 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 dawaj. Ciach. Ale niezła sieczka. Super gra. To jest naprawdę fajna gra, podoba mi się. Drugi raz ją przechodzę i zobaczymy, co tu się będzie kroiło.
Uh, Rebecca? What's going on?
I have to run some diagnostics. I'll get back to you.
Mhm.
What? Who is Desmond? I don't understand. Please, wait. I have so many questions.
Hmm, ma tyle pytań i to jest zbroja Altaira. Watykan, grudzień, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Bardzo dawno temu. Dobra, dotarłeś do punktu kontrolnego, więc idziemy. pięćdziesiąt trzy tysiące mam. Papież spierdzielił, Rodrigo Borgia uciekł. Ja go jeszcze dorwę. Ale swoją mackę zostawił, fajnie. Co Ezio będzie próbował ją wyciągnąć. Jeżeli chcecie tą serię, napiszcie, czy ona ma być, czy mają być odcinki codziennie, czy co drugi, trzeci dzień z tej serii. Na moim kanale, czy mają się pojawiać. Mi tam obojętnie, ja teraz mam dużo czasu na to.
Better in the hands of the earth than in the hands of man.
Uncle.
Wuju!
What can I say? We sent a single man against an entire army. I was worried. Quick, climb up. We have to get out.
Okej, musimy się stąd... Okej, idź. Idź pokazaną drogą. Ale małe klat. Spadki klatek są, ale fajnie. Dobra, idziemy na górę. Opa. Kurde, trzydzieści F P S-ów mam. dwadzieścia siedem, dobra. Dobra, jest ładnie. czterdzieści pięć, jest git.
You would not believe the things I have seen, Mario.
Okej.
Then be sure to stay alive that I might hear of them.
I expect opposition.
And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight.
Okej, tu będzie później cutscenka właśnie pokazana z Assassin's Creed'a dwa. Co się tam wydarzyło. To wszystko będzie tak pokazane. Chyba teraz to. Nie. Mnichy!
Che cosa fate qui? Assassini! God will see you pay for your crimes! You have desecrated the sanctity of this holy place!
You condemn what you do not understand.
We must go, Ezio, now.
Okej, czyli potępia coś, czego nie rozumiem, okej. Przewalamy mnichów. No lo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 l, nie laguj, nie laguj, gro. Nie, nie rób mi tego. Dobra, dziękuję.
Did Rodrigo manage to hurt you?
Barely. My armor blunted his attack.
Ile ludu. <laughs> No przewalamy ich. Co to są za kandydaci? Nie wiem, co to są za... Dobra, ale mam pełen pasek zdrowia.
Be ready to fight.
Dziś będzie krótki odcinek.
What are you doing?
Saving you from the look of things.
<laughs> Not bad for an old man.
Dziś będzie to krótki odcinek.
Agreed. You still have some skill.
Nie za długi, bo to jest wstępny, czekajcie. Sobie ściszę troszkę. No jest git.
Buona questa!
I teraz już powinno być git.
Excellent!
I jedziemy, yo.
Good one!
Kombosami. To jest fajne, że tu można w tej części na kombosy ilość lu-, ile, ilość ludu zabić na nas. Trzymaj się blisko, Mario.
A niezły arsenał ma. Broń, dobra, idziemy. Lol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 . Klatki. Ogarnąć się. Dobra. Ogarnąć się klatki. A niech Mario ich dobije, mi się nie chce. Ja pięćdziesiąt trzy tysiące mam? Gotówki. Oczywiście to tak później zresztą powiem. No i tak to będzie taki z dwudziestominutowy wstępny odcinek z Brotherhooda. Dobra. Sorry. Już jestem. Z powrotem. Dobra. Now get him! Ciach. Idź, Mario. Przed siebie. Jest Mario, Rzym jest. Już. Dobra, idź. Chyba tutaj, dobra, idziemy na tą wieżyczkę. Dobra. I teraz będzie właśnie fajny widoczek. Jabłko Edenu.
This decision is yours alone to make. Only do so quickly. Give it to me. You can do with it as you will later.
Bene.
Jump!
Ubisoft przedstawia Assassin's Creed Brotherhood.
Więc jest gitara. czterdzieści klatek, sześćdziesiąt, tu jest fajnie, płynne. O, dobra. Styczeń, tysiąc pięćsetny rok, Monteriggioni. Okej. To jest bardzo dawno temu.
I'm glad Minerva talked about the sun.
Jedź za Mario do Monteriggioni.
She told of a disaster that occurred long ago, and another that is coming.
Sometime far in the future, vero? Then we need not worry about it.
See. Perhaps our work is finished.
Would that be so bad?
Wow, co to było?
We upgraded the arsenal while you were away.
Ah, and it is now customary for you to fire cannonballs at visitors.
My apologies. We only installed them a few days ago. My men are still being trained in their use.
Okej. Idziemy. Oczywiście to tu byliśmy w dwójce, Asasynie się było. Dwójkę nagram, ale później. Jedynkę mam, to nagram. Dwójkę potem. Sorry, że tak zaczynam od Brotherhooda, ale tak mi się chciało, bo tak fajnie. Kurde! Nie klatkuj mi się, gro. Pierdzielę, dobra. Jest git już.
Welcome back, Ezio.
Witaj, Ezio!
Ezio! Look, it is Ezio!
Ezio!
Let me see!
Auditore.
Buongiorno.
Ciao!
Buongiorno, miło być w
It's good to be home.
You again.
domu.
This place just keeps getting better.
Okej.
Thanks to you.
Brother!
Claudia. It is good to be home. How is mother?
She's fine. I, I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes. The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous.
Caterina? Here?
Cool.
Is it finished then? Is the Spaniard truly dead?
Gather the others in Mario's study tonight. I'll explain everything there.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Okej.
Claudia, tell the Contessa I look forward to seeing her this evening.
Okej, i sobie tutaj zakończymy. Będzie piętnastominutowy odcinek. Także dzięki wam za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, możecie skomentować ten odcinek i oczywiście zasubskrybować mój kanał. Także trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Brotherhood. Cześć!